Co czeka nas w pierwszym wyzwaniu? To lemoniada! Ojej, wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak. Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj, babciu! Co ci zrobiły te cytryny? Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka. Skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Przyozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to! Perfekcyjnie! Wow, jak fajnie! Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę! Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier, im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniadę szefowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniadę szefowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady.
Oh.
Niewiarygodne. Cóż, próbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary. O wow! Mamy zwycięzcę! Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej.
What?
Wow, jak dużo składników! Co będziemy gotować?
Let's go!
Rybę? Nieźle. Zobaczmy, kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. Yy, okej. Spróbujmy zrobić to, co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, czas obrócić rybę. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy.
Ach, prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku. I nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi, mało kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci. Dobra robota. I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej. Okej, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi, szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super! Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne! Delikatnie wlewamy ciasto do foremek. Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra, dobra robota, babciu. A teraz czekamy. A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! Ubija je razem z masą. Jak ładnie. Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki. Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne. Ale mam pomysł. Widziałam ostatnio taki lifehack. Oto on. To genialne. Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. I też mi tak ekstra wyjdzie. Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę syropu czekoladowego. Świetnie, a teraz mieszamy. Powstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super! Wkładamy to do mikrofalówki, a teraz musimy tylko czekać.
O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka. I ten zapach. Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Mm, od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle, ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników. Ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. Spokojnie, szefowo. Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki. Super. Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane. Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale. Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra! Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki.
Pozostała już tylko dekoracja. I voila! Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Ble, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie.
No.
Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ohydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Tak, to zwycięzca. Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana.
Hmm.
Ciekawe urządzenie.
Okay.
Na początek chcę jajka. Mhm. Jasne.
Okay.
Tu działa, patrzcie! Mogę powiększać rzeczy.
Okay!
Wiem, jak przygotować smaczne jajka. Co więcej, będą nie tylko pyszne, ale i ładne. Użyję specjalnej foremki. Moje danie będzie wyglądało niczym zajączek. Tylko spójrzcie. A ja przetestuję swój przyrząd na jajku. Patrzcie, kurczy się? To dziwne. Musiałem nacisnąć zły przycisk. Spróbujmy jeszcze raz. O, działa! Czy to na pewno można będzie jeść? Absolutnie tak. To prawdziwy przełom naukowy. Dziewczyny, nie przeszkadzajcie. Zrobię teraz gigantyczne jajko sadzone. Zobaczcie, jakie to fajne. To największe żółtko, jakie w życiu widziałem. Eksperymenty nie są teraz najlepszym pomysłem. Nie ma nic lepszego niż klasyczny przepis na jajka. Najpierw trzeba rozbić je do specjalnej foremki, a następnie wrzucić to do wrzącej wody. Teraz czas na awokado. Trzeba je pokroić i rozgnieść. To mój ulubiony sos guacamole. Rozsmaruję go na tostach. Zobaczcie, jakie to piękne. Pozostaje tylko udekorować to wszystko rzodkiewkami. Pożywne śniadanie gotowe. Moje pierwsze na świecie gigantyczne jajko sadzone też wygląda dobrze. A z keczupem będzie najpyszniejsze jajko w historii. A moje jest najsłodsze. Zobaczymy, co wybierze Leo. Ciekawe. Jajko w kształcie zajączka. Nie dość, że piękne, to jeszcze i smaczne. Jane, odwaliłaś kawał dobrej roboty. A teraz spróbujmy, co przygotowała dla mnie Emma. Jej kanapki wyglądają troszkę dziwnie. Co to takie zielone? Nie znoszę awokado.
No.
Profesorze, z panu cała nadzieja. Wygląda jakoś tak prosto. Ale dokonałem wielkiego odkrycia.
Hmm.
Jane, gratulacje, zrobiłaś najsmaczniejsze i najpiękniejsze jajko. Dzięki, Leo.
Chyba Leo ma dla nas nowe zadanie. Właśnie tak, tym razem zróbcie dla mnie sałatkę. To proste. I jasne. Sałatka? Już się robi. Hmm. Oczywiście najlepsza sałatka będzie ze świeżych warzyw. Zaraz je tutaj wyhoduję. Wykorzystam do tego eksperymentalną farmę. Najważniejsze to dokładnie podlać nasiona. Nic prostszego. Profesorze, chyba przesadza pan z wodą. Ups, rzeczywiście. Muszę natychmiast usunąć ten potop. Nie chcę, żeby moja sałata rosła w brudnej wodzie. Patrzcie, udało się. My tu gadu gadu, a sałata już urosła. Najwyższy czas zbierać plony. A teraz bułka. Potrzebuję jej po to, żeby zrzucić na nią fasolę w sosie pomidorowym. I figurka dinozaura do dekoracji mojej sałatki. Patrzcie, co za podanie. Pięknie. A wy co tak siedzicie? Czas leci. A, racja. Troszkę się zapatrzyłam i zapomniałam. Biorę ogórka i troszkę papryki. W sałatce najważniejszy jest sposób podania. Moja będzie w kształcie słodkiego małego pieska. Ładny, co? Wspaniały. Nigdy nie słyszeliście o dressingu? Śmietana idealnie pasuje do każdej sałatki. I właśnie ona trafi na talerz jako pierwsza. Następnie pokruszony ciemny chleb. Będzie niczym jadalna ziemia. Teraz zrobię piękne kwiaty z warzyw. Wyrosną właśnie z tej chlebowej ziemi. To się nazywa profesjonalne podanie. A nie jakiś tam piesek. Dość zabawy. Czas zdecydować, czyja sałatka jest najsmaczniejsza. Profesorze, zacznijmy od ciebie. Ten dinozaur smakuje całkiem nieźle. Czyżby był z czekolady? Spróbujmy reszty. Fu, fasola? Nie cierpię jej. Jestem na nie. Jak możesz? Jane, twój piesek jest bardzo słodki i sałata też nie jest zła. Dałam z siebie wszystko. Teraz czas na kulinarne arcydzieło Emmy. Przygotowała nie sałatę, a cały ogród. Fu, czarny chleb rzeczywiście jest jak ziemia. Nie tylko z wyglądu, ale i w smaku. Ochyda. Wygrywa Jane, gratuluję.
Aha.
W dzieciństwie uwielbiałem kręcić się w kółko na krześle. Wystarczy tej zabawy. Teraz chcę kawę. Będzie kawa. Jasne. Świetny pomysł, już wiem co robić. Do zaparzenia kawy użyję aparatu, który niedawno skonstruowałem. Służy do robienia rozmaitych mieszanek.
No.
Czemu by nie zrobić w nim kawy? Ważne, aby być bardzo ostrożnym. Wsypię ziarna kawy do dużej kolby. Następnie upewnię się, że kolba znajduje się nad ogniem.
To musi się udać. Temperatura rośnie, to znaczy, że idzie dobrze. Patrzcie, kawa płynie, a więc eksperymentalny napój dla Leo będzie gotowy. Kawa musi przede wszystkim dobrze smakować. A co wszyscy uwielbiają? No właśnie, kokosy, a dokładniej mleko kokosowe. Aby je zrobić, należy pokroić kokosa na kawałki i wydobyć z niego to, co najsmaczniejsze. Dlatego pokroiłam kokosa na kawałki i wrzuciłam do blendera. No i mleko kokosowe mamy gotowe. Czas na białą czekoladę. Należy umieścić ją w mleku i roztopić. Zostało już tylko troszeczkę. Zetrę resztę czekolady. To będzie dekoracja. A gdy moja autorska kawa trafi już do szklanki, można posypać ją resztą czekolady i udekorować owocami. To będzie pyszne.
Wow!
Tylko że to nie jest żadna kawa. Kawa powinna być ciemna, a to znaczy, że bez prawdziwej czekolady się nie obejdzie. Dlaczego by nie zalać czekoladowej kulki gorącym mlekiem? To już bardziej przypomina kawę. Leo, czas wybrać zwycięzcę.
Yes!
No, proszę, czekamy. Co tym razem zrobił profesor?
Okay.
O fu, ochyda, to jest mega gorzkie, wcale mi się nie podoba.
No.
Chyba gotowanie nie jest moją specjalnością. A co przygotowała Emma? Mmm, niezłe. Ale co to za suszone owoce? Nie pasują tu. To tylko dekoracja. Jane, no cała nadzieja w tobie. Mmm, to jest naprawdę dobre. Gratuluję kolejnej wygranej. Znowu zrobiłaś coś nierealnie pysznego. Jestem prawdziwą kucharką. Jak tu dużo wszystkiego. Wspaniale, a zatem czekam na przepyszny makaron. Dobra, raz kozie śmierć. Od czego zacząć? Chyba wezmę spaghetti. Pewnie trzeba to wrzucić do wody. O proszę, jestem w tym całkiem dobra. Wepcham to łyżką. Wiem. Zrobię to inaczej. Po prostu przełamię spaghetti na pół. Biedna Jane, masz dwie lewe ręce. Powinnam była poświęcać ci więcej czasu. Patrz i zapamiętaj. Bierzemy spaghetti i delikatnie wkładamy do gorącej wody. Czekamy chwilę, aż zmięknie i całkowicie zatopi się w garnku. Po co jej twoje nauki? Niech lepiej bierze przykład z profesjonalistów. Mam zamiar zrobić domowy makaron. Smakuje o wiele lepiej niż kupny. Potrzebuję trochę mąki, jajka i odrobiny soli. Teraz wyrabiam ciasto i jest gotowe. Zamierzam zabarwić je na czarno. Użyję do tego naturalnego barwnika. Jest całkowicie bezpieczny. Wystarczy kilka kropel.
Wyrobiliśmy ciasto i damy mu troszkę odpocząć pod folią.
Okay.
Nie jestem pewna, czy starczy ci czasu, żeby zrobić to danie. Nie ma się co martwić, wszystko jest pod kontrolą. Czas na rozwałkowanie ciasta to najtrudniejsza część, ale dam radę. Wezmę specjalny nóż i potnę ciasto na paseczki. Zobaczcie, jakie jest miękkie. Jestem pewna, że moje danie będzie pyszne. Paseczki posypuję mąką i tyle. Można gotować. Wrzucam do wrzątku, mieszam i czekam. Najważniejsze, żeby makaron się nie skleił. Można już ułożyć go na talerzu. A teraz dodatki. Moim zdaniem do makaronu najbardziej pasują owoce morza. Usmażę kilka małych ośmiorniczek i położę je na wierzchu. Dziwnie to wygląda. Co ty wiesz o dobrej kuchni? Teraz dodam sos i gotowe. Można próbować. Mój wnusio chyba woli ketchup. Jane, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć spaghetti z garnka. W ogóle nie wygląda jak makaron. Raczej jak zapiekanka makaronowa. Nadaje się tylko do kosza. Mam pomysł! Wezmę zupkę chińską. Bobby zawsze je lubił. Otworzę, wsypię przyprawy, zaleję wrzątkiem. Takie gotowanie to ja rozumiem. Wygląda żałośnie. A moim zdaniem jest super. Wow, ile dań! Zaraz dostanę oczopląsu. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Fu, nie cierpię ośmiornic, są okropne. Ale uwielbiam makaron z keczupem. Kocham ten sos. O tak, jest pyszne, na pewno zrobiła go babcia. Zupka chińska, co za niespodzianka, zawsze je lubiłem. Ojej, dlaczego jest taka ostra? Chyba ktoś przesadził z przyprawami. Ale było dobre. Mimo wszystko zupka chińska wygrywa. Na co teraz ma ochotę mój chłopczyk? Na chipsy! Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, już się robi. Co mam robić z tymi ziemniakami? Najpierw musisz je obrać. A teraz pokroić w cieniutkie plasterki. Wlewamy na patelnię sporo oleju, powstanie ładna, chrupiąca skórka. Włączamy kuchenkę na pełny ogień i wrzucamy ziemniaki na patelnię. Chyba nic skomplikowanego. Dzięki, babciu. Zaraz spróbuję to zrobić. Biorę ziemniaka, obieram. Chyba coś robię nie tak. Dziwne. Dlaczego został mi taki mały kawałek?
No dobra, teraz wlewam olej na patelnię, włączam kuchenkę i wrzucam ziemniaki. Nie, Jane! Nie rób tego! Aj, jakie gorące! Ochlapałam się olejem. Trzeba było to delikatniej wkładać. Szybko przykryj to pokrywką. Gotowanie to najwyraźniej nie twój temat. Babciu, daj spokój, wyjdzie fajnie. Jane, zapatrzyłam się na twoje ziemniaki i prawie zapomniałam o moim daniu. Tym razem też zrobię coś wyjątkowego. Moje chipsy nie będą z ziemniaków jak wasze, a z tortilli. Takie chipsy są bardziej chrupiące i smaczne. Na rozgrzany olej wrzucamy pokrojoną w trójkąty tortillę. Słyszycie, jak apetycznie skwierczy? Gotowe! Można wyjąć. Wyglądają jak prawdziwe naczosy. Jedyne, czego brakuje, to przyprawy. Ale zaraz to nadrobimy. Chrupiące kawałki układam na czarnym talerzu. Zobaczcie, jak estetycznie to wygląda. A teraz wezmę ser zamiast przypraw. Z nim będzie jeszcze smaczniej. Aż ślinka cieknie. Trudno się temu oprzeć. Dodam troszkę warzyw dla ozdoby. I tyle. Chwileczkę, prawie zapomniałam. Potrzebuję soku z limonki, który wzmocni smak. Spójrzcie na te idealne połówki. Położę je na talerzu. Wow, sama chętnie bym tego spróbowała. Moje ziemniaki nie wyglądają tak dobrze. Chyba znowu muszę wszystko wyrzucić. Znowu mam pomysł. Trzeba je doprawić. Posypka skryje wszystkie niedostatki. Ziemniaki przekładam do miski i posypuję przyprawą. Wyglądają już o wiele lepiej. Mieszanie to prawdziwa frajda. I można wykładać na talerz. Całkiem nieźle to wyszło. Widzę, że wszystkie zrobiłyście kawał dobrej roboty. Smacznego, Bobby, próbuj! Zacznę od tego. Fu, jak dużo przypraw, ble. Te chipsy lepiej wyglądają.
Okay.
Wow, co ja widzę! Nachosy! Tego się nie spodziewałem. Czy to sos serowy? Okropne, nie lubię go. Chipsy w środku są najsmaczniejsze. Dziękuję, kochany. To przecież prawdziwe biszkopty. Zgadza się, Jane. Zróbcie mi z nich taki tort. Super, aż mnie ręce swędzą, żeby już zacząć. Nie mam wątpliwości, oboje jesteście wielkimi łasuchami. Dlatego babcia nie ma sobie równych w przyrządzaniu wszelkich deserów. Biały biszkopt najlepiej komponuje się z kremem śmietankowym. Jak widzicie, mój tort już wygląda pysznie. Główna część pracy wykonana. Teraz trzeba odpowiednio rozprowadzić krem. I udekorować go czekoladowymi batonikami. Bobby je uwielbia. Co jeszcze mogę dodać? O tak, kuleczki czekoladowe. Wygląda idealnie. Lepiej zrobić się nie da. Kolorowego akcentu dodadzą skittlesy. I gotowe. Czyż nie jest cudowny?
No nieźle, ale mój tort wykosi każdą konkurencję. Najlepsze cukiernie we Francji będą się biły, by zagościły na ich witrynach. Czy widzicie moje pewne siebie ruchy? To lata spędzone w kuchni. Przecinamy tort na pół i dodajemy trochę kremu na wierzch i odpowiednio wyrównujemy. Jak na razie wygląda zwyczajnie, ale to nie koniec. Uwierzcie mi, zadziwię was. Drugą połowę ciasta kładę na wierzchu i wycinam środek. Teraz położę tort na bok. Coś wam to przypomina? Zaraz dodam koloru i zobaczycie. Fioletowy, niebieski, błękitny. Prawdziwa tęcza. Jak widać, nie na marne włożyłam w to tyle pracy. Dajcie mi jeszcze chwilkę, a efekt będzie fantastyczny. Emma, jak zwykle wymyślasz jakieś bzdury. Babciu, zazdrość przez ciebie przemawia. Tylko spójrz, jak równomiernie rozłożyłam krem. Prawdziwa uczta dla oczu. Zapatrzyłam się i zupełnie zapomniałam o moim torcie. Muszę go natychmiast skończyć. Wygląda troszkę dziwnie, jak to naprawić? Chyba już wiem. Warto spróbować. I tak gorzej już być nie może. Nie rozumiem, po co ci to coś na górze? Nie powiem, zaraz sami zobaczycie. No i jak, gotowi? No tego się nie spodziewałam. Mam nadzieję, że Bobiemu się spodoba. Wnusiu, jesteśmy gotowe. Tak, czas na deser. Bardzo chętnie, ile tu pyszności! O rety, prawdziwa tęcza! Smakuje bosko! Świetnie, Emma! Niebo w gębie! A w tym torcie jest tak dużo czekolady! Też jest pyszny! Babciu wyszedł wspaniale! Został ostatni tort. Wygląda jak ogromna góra lodowa. Ale i tak wygrana należy do Emmy. Hurra! Pora na ostatnią rundę. Chcę kakao z marshmallows. Myślę, że nie ma nic prostszego. Ta runda będzie moja. Nie chwal dnia przed zachodem słońca, Jane. Nikt nie robi lepszego kakao niż babcia. Przyda mi się dobre mleko i dobrej jakości kakao w proszku. Dodam go dużo, żeby napój był bardzo czekoladowy. Mieszam trzepaczką, aby pozbyć się ewentualnych grudek. Myślę, że nie zaszkodzi dodać prawdziwej czekolady. Połamię ją na kawałki, żeby szybciej się rozpuściła. Babciu, to wygląda świetnie! Mówiłam ci, jestem najlepsza w robieniu kakao. Przelewam je do ulubionego kubka i gotowe. Za wcześnie się cieszysz, babciu. Nie próbowałaś jeszcze mojego kakao. Tylko spójrzcie, jaka tekstura. Majstersztyk. I nie ma tu żadnego mleka, tylko śmietanka. Muszę ją porządnie ubić mikserem, żeby uzyskać delikatną piankę. A teraz wyłożę ją na wierzchu.
Prawie zapomniałam. Wisienka na torcie. Pianki marshmallows i troszkę sosu czekoladowego. No przyznam, że robi wrażenie. Uwierzcie mi, ja też umiem zrobić kakao. Chyba czegoś tu brakuje. Wiem, bitej śmietany. Nie będę jej żałować, Bobiemu na pewno się spodoba. A może dodam jeszcze malutkie Oreo? Będą fajnie chrupać. Trochę drażetek też nie zaszkodzi. Rurki, syrop czekoladowy i posypka. Bomba! No i gotowe. Częstuj się, Bobby. No nieźle, nie przestajecie mnie zadziwiać. Wow, jak dużo słodyczy na wierzchu. Można się napić i najeść. Bardzo smaczne, idealne proporcje. Ale muszę spróbować wszystkiego. Babciu, sorki, ale kakao jest średnie. Muszę je czymś zapić. To będzie okej. No niezłe, ale i tak najbardziej smakował mi pierwszy wariant.